Właśnie ukończyłem materiał poświęcony wsparciu firm w obliczu koronawirusa, czyli tak zwanej tarczy antykryzysowej. Szczegóły za chwilę. Powiedziałem, skończyłem, a powinienem powiedzieć, że jestem w trakcie, ponieważ jeszcze dziś pojawiły się kolejne informacje, kolejne nowe warunki, kolejne nowe propozycje i ten artykuł będę ciągle uaktualniał. Jedno jest pewne, aby otrzymać wsparcie, trzeba złożyć wniosek. To właśnie wnioski, terminy, warunki z tego, tego, kto może z nich skorzystać, są przedmiotem artykułu, który znajdziesz pewnie albo poniżej, albo powyżej tego nagrania. Jak zwykle bazowałem na informacjach płynących ze źródła, chociaż nie było łatwo.
Sto dwudziesty szósty w kolejce.
Dynamika zmian, jeśli chodzi o tarczę antykryzysową, jest na tyle duża, że jeśli interesuje Cię temat wsparcia firm w ramach tarczy antykryzysowej, zachęcam Cię do odnalezienia linku, czy to w górze, czy to na dole tego materiału wideo. Staram się w nim aktualizować najważniejsze informacje właśnie dla Ciebie. Więcej szczegółów poniżej nagrania. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje i ciekawe komentarze. Możliwe również, że zainteresuje Cię kolejny nowy materiał. Miłego oglądania. Michał Szafrański.